Szczęść Boże. Sejm przy Wiejskiej, Okrąglak, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wizyta pana Stefanczuka, kijowskiego analogenu warszawskiej pani Witek, czyli przewodniczącego ichniej Rady Najwyższej.
My jako Konfederacja przy tej okazji chcemy wyrazić to, co jest oczekiwaniem nas, naszych wyborców, to, co uważamy za polską rację stanu. Nie uczestniczymy w spotkaniach z panem przewodniczącym, te spotkania odbywają tutaj wyłącznie politycy PiSu, natomiast artykułujemy publicznie to, czego oczekujemy od strony ukraińskiej. Przypominamy, że już w lipcu zbliża się okrągła rocznica rzezi wołyńskiej i oczekujemy po prostu odblokowania ekshumacji ofiar polskich na Ukrainie.
Ukrainiec, który ogłasza, że Polacy muszą, muszą zdać jakiś egzamin, którego warunki, kryteria on miałby rysować, to jest kolejny przykład, kolejny przykład, kolejny dowód na to, jak bardzo Ukraińcy zapominają się wobec Polaków i jak bardzo okazują się niezdolni do wypowiadania prostych słów i do przestrzegania prostych zasad, które składają się na nasz kod cywilizacyjny. Nie przechodzi przez gardło słowo przepraszam i nie przechodzi przez gardło potępienie ludobójstwa.
Сьогодні світ побачив, які жахіття руський мір приніс на українську землю.
Dziś świat zobaczył, jakie okropności ruski mir przyniósł na ukraińską ziemię.
У Бучу, Бородянку.
Do Buczy, Borodianki, Iziumu, Czernichowa.
Після російської окупації там і досі знаходяться місця катувань і безіменні поховання.
Po okupacji rosyjskiej nadal odnajdujemy tam miejsca tortur i bezimienne mogiły.
Але ми робимо все, щоб кожній людині повернути ім'я, щоб вона була гідно похована.
Robimy jednak wszystko, co w naszej mocy, aby przywrócić imię każdej osobie, tak aby mogła zostać ona godnie pochowana.
Бо це і є невід'ємне право.
Bo to jest niezbywalne prawo, prawo do godnego pochówku i wiecznej pamięci.
Право на гідне поховання і право на вічну пам'ять.
Jeżeli sytuacja jest taka, że Ukraińcy prowadzą prace ekshumacyjne nad swoimi ofiarami, to nie ma powodu, żeby wstrzymywać prace ekshumacyjne administracyjnie, bo to nie znaczy, że wszystko musi się dziać w tej chwili jednocześnie. Natomiast chodzi o decyzję administracyjną, nie ma powodu, żeby wstrzymywać zbadanie, zewidencjonowanie i upamiętnienie Polaków, którzy leżą w ziemi państwa ukraińskiego i których ekshumacje i upamiętnienie do dziś są wstrzymywane.
Składane są tutaj jakieś, niestety muszę to stwierdzić, pełne hipokryzji wyrazy współczucia, ale właściwie wobec kogo to współczucie, skoro władze ukraińskie nie dopuszczają, zabraniają pochówków chrześcijańskich, nie dopuszczają do ekshumacji, nie dopuszczają zatem do odbycia żałoby i policzenia strat wojennych i ofiar tego ukraińskiego ludobójstwa na Polakach.
Наближаються вісімдесяті роковини страшних подій на Волині.
Zbliża się osiemdziesiąta rocznica straszliwych wydarzeń na Wołyniu.
Ми розуміємо біль ваш і втрат,
Rozumiemy wasz ból po stracie swoich najukochańszych.
втрат своїх найдорожчих. Усім родинам, нащадкам тогочасних подій на Волині я хочу висловити слова щирого
Wszystkim rodzinom i potomkom ofiar ówczesnych wydarzeń na Wołyniu składam wyrazy szczerego współczucia i wdzięczności za podtrzymywanie światłej pamięci o swoich przodkach.
і подяки за те, що зберігаєте пам'ять про ваших предків.
No cóż, państwo ukraińskie buduje się na kulcie ludobójców. To jest kult oficjalny. Bandera, Szuchewicz, Doncow, praktycy i teoretycy ludobójstwa, którego projekt wymierzony był przede wszystkim nie w sowieckich Moskali, ale w Polaków. Ci ludzie są bohaterami narodowymi i są filarami, historycznymi filarami współczesnej państwowości ukraińskiej, tego, co z niej jeszcze zostało. I, i w tej sytuacji, w tej sytuacji wizyta, wizyta ubranego w mundur polowy, ale nie wiem, czy wojskowego, czy cywila, który piastuje tam jedno z najwyższych stanowisk, to niestety był kolejny, kolejny akt upokorzenia polskiej państwowości i, i okazuje się, że świadomość historyczna rezunów ukraińskich, banderowców jest nie do uzgodnienia i nie do pogodzenia ze świadomością historyczną polskich patriotów.
To jest bardzo podstawowy postulat, dużo bardziej podstawowy niż ten, który wybrzmiał ostatnio w ustach rzecznika Ministerstwa Spraw Zagranicznych. Przypomnijmy, że rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych mówił o przeprosinach, natomiast trudno mówić o przeprosinach, kiedy e, tak naprawdę nie wiemy nawet, ile było ofiar, e, gdzie leżą ciała pomordowanych. Zacznijmy od najbardziej podstawowego obowiązku, to znaczy, żeby pochować swoich zmarłych. Jeżeli strona ukraińska chce dobrych stosunków z naszym państwem, e, jeżeli chce, żeby te stosunki były oparte na zdrowych zasadach, to zacznijmy od tego, żeby podjąć decyzję administracyjną, by pozwolić pochować swoich umarłych i pomordowanych. To nie jest postulat konfrontacyjny, to nie jest postulat maksymalistyczny, to nie jest postulat niemożliwy do spełnienia. To jest postulat, który przeciwnie pozwala stronie ukraińskiej pokazać dobrą wolę.
My, Polacy, mamy to szczęście, że dziś na przykład obchodzimy siedemdziesiątą piątą rocznicę zamordowania świętej pamięci rotmistrza Pileckiego. I to rzecz piękna.
siedemdziesiąt pięć lat temu dokonano straszliwego sądowego mordu na jednym z największych polskich bohaterów. W tych straszliwych warunkach przebył ponad rok w ciasnej celi, bez możliwości wyjścia na spacer. Brutalne śledztwo, w którym był torturowany, stracił wszystkie paznokcie. Po dwóch miesiącach takiego śledztwa agent celny, który miał zeznać, co się dzieje w celi z Pileckim, co on mówi, powiedział, że mimo to Pilecki jest nastawiony optymistycznie. Mówi, że optymizm go nie opuścił nawet w najtrudniejszych chwilach w Oświęcimiu i że teraz też go nie opuści.
Że mamy za bohaterów ludzi, którzy owszem e, walczyli z reżimami totalitarnymi i ich programem i praktyką ich życia nie było nawoływanie do ludobójstwa, do rzezi, do eksterminacji. Byli oni obrońcami narodu polskiego i jego najpiękniejszych tradycji.
Za takie swoje hasło tutaj, gdy był męczony, wziął sobie cytat z książki o naśladowaniu Chrystusa. Starałem się żyć tak, aby w godzinie śmierci móc się raczej cieszyć niż lękać. To hasło również i tą książkę jako swój testament przekazał dzieciom. To właśnie go motywowało, dlatego się nie złamał, bo wiedział, że to życie tutaj się skończy, że mamy pracować na to życie wieczne, na to, które będzie po śmierci.
Tego nie można niestety powiedzieć o Ukraińcach, którzy biedni, ulitujmy się nad nimi, nie mają lepszych, najwyraźniej tak uważają, lepszych bohaterów, lepszych wzorców osobowych dla swoich dzieci. No ale dopóki tak jest, to dzisiejsze wydarzenie, ta wizyta, to jest niestety szopka, to przemówienie to jest niestety pustosłowie i nasładzanie się jakimiś napomknieniami, które Polacy czy eurokołchoźnicy pełniący tutaj obowiązki Polaków silą się, żeby brać za dobrą monetę, to jest, to jest spektakl smutny i uwłaczający pamięci ofiar ukraińskiego ludobójstwa na Polakach.
Także my te sprawy będziemy podnosić. My te sprawy będziemy podnosić, bo uważam, że taka jest polska racja stanu, żeby zbudować stosunki z Ukrainą na prawdzie i na fundamencie też pojednania. Pojednanie jest możliwe tylko wtedy, kiedy po prostu uznane są, uznane są fakty historyczne. Tego uznania dotychczas nie mieliśmy.
Konfederacja, wolność i niepodległość.